Z czym pani kojarzy się ten sygnał?
Z nalotem.
A to jest alarm bombowy.
Pewnie co kwestia nalotu.
Tak. Czy pani by wiedziała, co zrobić w takiej sytuacji, gdyby taki sygnał pani usłyszała?
Szczerze, nie mam zielonego pojęcia.
Pan wie, co zrobić w takiej sytuacji, gdyby taki alarm się pojawił nagle?
Udać się do schronu, tylko w Gdyni mało ich jest, z tego co pamiętam.
Znam jeden schron, mniej więcej tak 2 km od miejsca zamieszkania.
Wie pan, w jakim jest stanie?
Nie.
To są pierwsze drzwi schronowe, które są uszkodzone do naprawy, tak?
Aha.
Zadzwoniłam do obrony cywilnej, spytałam się, czy wiedzą, że są tutaj schrony, że może by przyszli zobaczyć. Nikt się nie stawił. Także jesteśmy pozostawieni sami sobie i to są duże koszty, bo jedne drzwi, żeby dorobić, to 10 tysięcy, a ich jest 10 sztuk. Tak?
Państwo widzicie sens w tym?
Tak.
Czemu?
No, jest to dla nas bezpieczeństwo. Schrony są i powinny być udrożnione i właściwie to powinno już być wiele lat temu zrobione. Proszę zobaczyć, tu są stalowe drzwi i tu jest wejście ewakuacyjne, tylko niestety trzeba prawie się schylić. Żeby...
Można tam wejść?
Proszę bardzo.
Jesteśmy w stanie tutaj wejść?
Jest światło zapalone, bo ja już wszędzie światła porobiłam. Widzi pan, jakie klepisko, to wszystko było tutaj zasypane. Myśmy to...
Sami państwo robili?
Ja w zeszłym roku to robiłam.
Takich budowli jak ta jest w Polsce mnóstwo, ale niestety nie nadają się do wykorzystania. Są zrujnowane, zniszczone i nie przystosowane do tego, do czego miały służyć, czyli do ochrony przed ewentualnym atakiem bombowym. Te zaś, które do czegokolwiek się nadają, które spełniają wymagania, wystarczą zaledwie dla 4% mieszkańców Polski. A co z pozostałymi mieszkańcami? Gdzie mają szukać pomocy? Można na przykład dzwonić do Centrum Zarządzania Kryzysowego, które jest w każdym mieście.
Powiatowe Centrum?
Dzień dobry, ja się dowiedziałem do Centrum Zarządzania Kryzysowego.
Tak.
Proszę pana, chciałem pana zapytać taką rzecz, czy tu gdzieś w okolicy Gryfii w Gliwicach są jakieś bezpieczne schrony w razie, gdyby coś się działo?
To nie do mnie pytanie. Ja jestem dyżurnym. Nie specjalnie wiem.
No ale to do dyżurnego się dzwoni najczęściej, prawda?
No niby w sumie tak.
No właśnie.
Nie, to ja takiej wiedzy jeszcze nie mam.
Czy w razie jakiegoś zagrożenia jest przewidziany schron dla mieszkańców tutaj w Łodzi, czy trzeba na własną rękę gdzieś szukać?
Są ukrycia w Łodzi, ale jest ich tyle, co kot napłakał. Kolejna strona medalu, te ukrycia to chyba wieki temu, albo jeszcze dalej były czynne i sprawne.
Czy pani się orientuje, gdzie w razie czego w mieście są jakieś schrony?
Wie pan co, mogę pana przełączyć do Centrum Zarządzania Kryzysowego.
Jesteśmy trochę zestresowani tym wszystkim.
Ona w tamtym roku była robiona inwentaryzacja przez Straż Pożarną, jest to w opracowaniu.
Aż trudno w to uwierzyć, że w Centrum Zarządzania Kryzysowego nikt nie był w stanie powiedzieć mi, gdzie mogę się schronić w razie niebezpieczeństwa. Taką informację znalazłem za to na stronie internetowej Komendy Głównej Państwowej Straży Pożarnej.
Aplikacja Schrony powstała dla ludności, tak? I pierwszym zamysłem to było to, żeby zinwentaryzować, czyli sprawdzić, ile jest w ogóle budowli ochronnych w Polsce.
W tym narzędziu są schrony, takie, w których ludzie mogą się schronić przed bombami.
Są czerwone punkty, tak, jeżeli może...
Czerwone punkty to co?
Tak, czerwone to są schrony, niebieskie tu mamy...
Czynne schrony?
Tak, znaczy to są schrony zinwentaryzowane, czyli policzone.
Ale czy to są takie schrony, gdzie w sytuacji zagrożenia ktoś otworzy sobie tę mapę i będzie chciał schronić się w tym schronie, to będzie mógł tam wejść?
Nie wszystkie się nadają, nie wszystkie są idealne, bo nie wszystkie po prostu nie były przez wiele lat remontowane, ale szacujemy, że około 30% z tych schronów, czyli budowli ochronnych, będzie się nadawało.
Do przetestowania przydatności tej mapy stworzonej przez strażaków wybraliśmy jedno z większych osiedli w Polsce, czyli warszawskie miasteczko Wilanów. Dzień dobry. Proszę pana, 9A to jest to, pan też tutaj ochrony.
Tak.
Grzegorz Kuczek z telewizji TVN. Na takiej aplikacji Straży Pożarnej jest miejsce doraźnego schronienia. To co tu jest podziemnego tylko?
Nic nie. Garaż. To tylko garaż jest, poza tym.
Garaż.
Garaż.
Tu byliśmy w tym 9A. Po drugiej stronie ulicy tam jest kolejne miejsce. Adres się zgadza, ale nic takiego nie ma, co by przypominało schron. Prawdopodobnie chodzi o kolejne miejsce garażowe tu, w podziemiach tego budynku. Sprawdzaliśmy funkcjonowanie tego narzędzia waszego i to jest tak naprawdę mapa garaży podziemnych, piwnic.
To jest inwentaryzacja, to jest pokazanie obywatelowi, pokazanie nam wszystkim, gdzie są takie miejsca. Co by było w sytuacji, kiedy nie mamy tej informacji, jest nalot, jest bombardowanie. Na pewno lepiej jest się schować w piwnicy i przed odłamkami chociażby być schronionym, niż być na ulicy, niż być, nie wiem, w parku czy na otwartej przestrzeni.